Czy twórcy mają prawo żądać dodatkowego wynagrodzenia w sytuacji, gdy ich utwory są wykorzystywane w procesie trenowania sztucznej inteligencji? Chodzi o taką sytuację, kiedy zdjęcia, teksty, wideo albo jakiekolwiek inne twórcze materiały są wykorzystywane w narzędziach sztucznej inteligencji. No i do tej pory była to dyskusja poświęcona tym dużym dostawcom, dużym gigantom, dostawcom modeli językowych, którzy muszą mieć dane, żeby te modele trenować. I to, co się dzieje na świecie, te wszystkie rozmowy o wynagrodzeniu twórców koncentrowały się na tym, czy ci giganci muszą coś twórcom płacić. Ale ja nie o tym dzisiaj. Ja dzisiaj o bardziej konkretnej sytuacji, którą podrzucił do mnie Krzysztof z podcastu Bo czemu nie, pytając mnie o to, czy można te wszystkie zasady, o których dyskutuje się w kontekście gigantów, przełożyć również na jakąś sytuację bardziej indywidualną, klient per klient, człowiek per człowiek. O co chodzi? Krzysztof napisał w takiej sprawie, że mamy sobie odcinek podcastu z gościem. No i ten nasz gość w przyszłości bierze ten odcinek podcastu, wrzuca do A I, trenuje A I i tworzy w ten sposób jakieś swoje materiały, zaczyna na tym zarabiać. No i czy w takiej sytuacji jest jakaś szansa, żeby twórca tego podcastu otrzymał jakieś dodatkowe wynagrodzenie? Czy jest szansa, żeby taki twórca podcastu w jakiejś swojej umowie zawarł jakąś klauzulę kompensacyjną? Czy jest szansa, żeby w jakiś sposób zabezpieczyć to, że w przyszłości ktoś będzie z wykorzystaniem A I korzystał z czegoś, co nie do końca jest jego? No i właśnie o tym dzisiaj. Nie o dużych firmach technologicznych, nie o tych gigantach, nie o jakichś astronomicznych kwotach abstrakcyjnych idących w miliony, ale o sytuacji tu i teraz. Między dwoma twórcami, między dwoma osobami o użytek A I-owy. No i żeby tutaj zacząć, to trzeba w ogóle wprowadzić Ciebie trochę w temat prawa autorskiego. No bo cała ta dyskusja związana z A I jest gorąca właśnie pod kątem prawa autorskiego. I to główne pytanie, jest, jakie jest zadawane, jest właśnie o to, czy wykorzystywanie utworów do trenowania sztucznej inteligencji jest jakimś polem eksploatacji, za które twórcy powinni być dodatkowo wynagradzani. No ale weźmy sobie teraz odcinek podcastu. No bo oczywiście my się przyzwyczailiśmy, że te A I uczy się na tekstach, na zdjęciach, na wideo, na jakichś informacjach, na czymś, co na pewno jest chronione przez prawa autorskie. Ale jak to jest z odcinkiem podcastu? Czy odcinek podcastu faktycznie sam w sobie jest chroniony przez prawa autorskie? To jest kluczowe pytanie, bo jeżeli my chcemy przyznać twórcy podcastu jakieś prawo dodatkowego wynagrodzenia, to najpierw musimy stwierdzić, że on w ogóle ma monopol na korzystanie z utworu na tym konkretnym polu wynagrodzenia. Czyli musimy stwierdzić, że twórca podcastu jest uprawniony do odcinka podcastu w taki sposób, że może sprzeciwić się wykorzystywaniu tego odcinka podcastu przez innych do trenowania A I, a w związku z tym może otrzymywać za to wynagrodzenie.
No i żeby stwierdzić, że twórca odcinka podcastu jest uprawniony, musimy stwierdzić, że odcinek podcastu w ogóle jest chroniony. No i to wydaje się oczywiste, ale wcale takie oczywiste nie jest. Dlaczego? Dlatego, że mamy sobie definicję utworu w ustawie o prawie autorskim. Nie będę jej teraz czytał. Jeżeli chcesz, to odsyłam cię do wersji tekstowej tego poradnika. Tam wkleiłem wszystkie przepisy, wszystkie istotne treści prawne, których odczytywanie w formie audio uważam za bezsensowne. Także jeżeli chcesz coś poczytać więcej, kliknij w przycisk i tam wszystko znajdziesz. Natomiast wychodząc, a w zasadzie wracając do tej definicji utworu z prawa autorskiego, zauważmy też, że pośród wyliczanki przykładowych utworów znajduje się taki utwór jak utwór audiowizualny. I gdy myślimy sobie podcast, w szczególności gdy ten podcast ma również wersję wideo, to w sposób naturalny myślimy, oho, to na pewno będzie utwór audiowizualny. Tylko problem polega na tym, że ten utwór audiowizualny i przepisy prawa autorskiego poświęcone tym utworom audiowizualnym zostały zaprojektowane bardziej z myślą o takiej artystycznej kinematografii, o takim typowym filmie. No i jeżeli ten nasz odcinek podcastu nie ma jakiejś reżyserii, nie ma jakiegoś scenariusza, nie ma jakiejś gry świateł, jakiegoś operatora kamery, jest to na przykład rozmowa dwóch osób w studio, nagrywana przez jedną czy przez więcej kamer, to powstaje pytanie, czy to w ogóle ma na tyle duży pierwiastek twórczy, żeby można było mówić, że jest to utwór audiowizualny. Moim zdaniem niekoniecznie. Moim zdaniem w większości przypadków takie podcasty, w których mamy rozmowę gości, nie będą utworami audiowizualnymi, ale to nie oznacza, że twórca jakiego podcastu jest z góry skazany na porażkę. No bo to byłoby też bardzo nieuczciwe powiedzieć, że twórca odcinka podcastu nie ma do niego żadnych praw. Pewne prawa ma, bo jest coś takiego jak wideogram i fonogram. To są prawa pokrewne, to nie są prawa autorskie. Ani fonogram, ani wideogram nie są utworami. Fonogram i wideogram są oddzielnymi dobrami chronionymi przez prawa autorskie w ramach reżimu praw pokrewnych. Fonogram to po prostu pierwsze utrwalenie pewnego dźwięku, pewnych zjawisk akustycznych, więc każda wersja audio podcastu będzie fonogramem. Natomiast wideogram to utrwalenie sekwencji obrazów, no i będziemy mieli w takim przypadku do czynienia z wideogramem, czyli podcast w formie audio fonogram, podcast w formie wideo, dodatkowo wideogram. No i do kogo, komu przysługują prawa tego wideogramu czy fonogramu? Producentowi. No i co ciekawostka, ustawa o prawie autorskim nie definiuje pojęcia producenta, ale wprowadza domniemanie, kto jest tym producentem. No i nie będę teraz tego domniemania czytał, bo nie ma to sensu. W uproszczeniu powiem, że w zasadzie nie będzie wątpliwości, że twórca podcastu, który zorganizował nagranie, zapewnił warunki, opłacił, będzie producentem i fonogramu, i wideogramu. Czyli będzie uprawniony do fonogramu bądź do wideogramu, a gdybyśmy uznali, że ten konkretny odcinek podcastu jest bardzo twórczy, czyli to nie jest spotkanie dwóch gadających głów, ale mamy jakiś scenariusz, jakąś reżyserię, jakąś grę światła, jakąś operatorkę kamery, to taki odcinek podcastu może być również utworem audiowizualnym. I oczywiście w tym utworze, jako takim, w tym odcinku podcastu mogą się znajdować również inne utwory, bo tam na przykład mogą być jakieś grafiki w montażu użyte, mogą być jakieś przebitki, jakieś b-rolle, jakieś jingle dźwiękowe. Można się też zastanawiać, czy treść samej rozmowy gości nie jest chronionym utworem. Chociaż tutaj jest to sprawa kontrowersyjna, a co więcej, gdybyśmy przyjęli, że treść rozmowy jest utworem, to powstaje pytanie, że gdy dwie osoby rozmawiają, to może jest to utwór współautorski. No, nie o tym dzisiaj, ale sygnalizuję Ci, że ochrona prawna autorska odcinka podcastu nie jest taka oczywista, a co więcej, w takim odcinku podcastu może pojawić się jeszcze wizerunek, czyli takie dobro chronione również przez ustawę o prawie autorskim oraz przez kodeks cywilny. Mogą się pojawić również znaki towarowe, jakieś logotypy. Także w takim jednym odcinku podcastu może być bardzo dużo różnych dóbr niematerialnych, natomiast sam odcinek podcastu jako taki w całości może być bądź utworem audiowizualnym, jeżeli jest podobny do twórczego filmu, albo przynajmniej fonogramem i wideogramem. No i tu mamy punkt wyjścia. Wiemy, że twórca odcinka podcastu jako producent fonogramu i wideogramu jest do niego uprawniony. Co to dla nas oznacza? To oznacza dla nas, że ten twórca fonogramu, wideogramu ma pewien monopol. Ma monopol na decydowanie o tym, w jaki sposób z fonogramu, wideogramu będzie następował użytek. Nie jest to tak szerokie uprawnienie, jak chociażby w przypadku utworu, bo w przypadku utworu ustawa posługuje się takim sformułowaniem wszystkie pola eksploatacji, a w przypadku fonogramu, wideogramu idzie węziej i wskazuje tylko konkretne sposoby korzystania z wideogramu, fonogramu, ale jednym z tych sposobów korzystania z fonogramu, wideogramu jest jego zwielokrotnianie. Czyli twórca odcinka podcastu, jako producent fonogramu, jako producent wideogramu, ma monopol na zwielokrotnianie tego odcinka podcastu. No i jeżeli teraz sobie przejdziemy płynnie do przetwarzania takiego odcinka z wykorzystaniem A I, to wkraczamy w tą słynną dyskusję, czy uczenie się sztucznej inteligencji prowadzi do zwielokrotniania utworów. Możemy tutaj oczywiście teraz opowiadać o tym długimi godzinami, bo jest to temat bardzo szeroko dyskutowany, ale dzisiaj ja tylko ten temat sygnalizuję i zajmuję swoje stanowisko. I ja uważam, że jeżeli wrzucimy odcinek podcastu do jakiegoś narzędzia A I, to go zwielokrotnimy. W związku z tym nie możemy tego zrobić bez zgody producenta fonogramu, bez zgody producenta wideogramu, bo taki użytek, jakim jest trenowanie sztucznej inteligencji z wykorzystaniem fonogramu, mieści się w monopolu producenta.
I oczywiście można by teraz jeszcze powiedzieć, że jest coś takiego jak dozwolony użytek. Dozwolony użytek, w tym artykuł dwadzieścia sześć ze znaczkiem trzy ustawy o prawie autorskim, który jest powoływany jako podstawa dlatego, że te modele mogą się uczyć. Ten text and data mining to też jest tutaj szerokie pole dyskusji, czy aby na pewno jest to przepis właściwy do legitymizowania uczenia się sztucznej inteligencji, ale znowu ja dzisiaj nie o tym, ja tylko zaznaczam, że gdybyśmy powiedzieli, że fonogram, że odcinek podcastu jest utworem, to w ramach tego dozwolonego użytku można byłoby powoływać się, że można go wykorzystywać do trenowania sztucznej inteligencji. Ale w tym przepisie jest powiedziane, że twórca może się sprzeciwić, może zastrzec, że się nie zgadza. No więc albo sobie twórca zastrzeże, że się nie zgadza, albo jeszcze dalej, jeżeli nie mamy do czynienia z utworem, a tylko z fonogramem bądź wideogramem, to w ogóle ten przepis nie znajduje zastosowania, bo nie ma odesłania w ustawie do jego stosowania. Tu wchodzimy w taki już bardzo, bardzo dużo, daleko posunięty, skomplikowany proces oceny prawa autorskiego. Nie wiem, czy to, co mówię w tej chwili, jest dla ciebie w pełni zrozumiałe. Jeżeli potrzebujesz chwili, to ja zachęcam, żeby zerknąć do wersji tekstowej, bo ze swojego doświadczenia wiem, że jak coś czytam, to inaczej mój mózg pracuje niż jak słucham. Ale być może ty jesteś słuchowcem i dla ciebie jest to w tej chwili zrozumiałe. Ja pozwolę sobie podsumować te takie dywagacje, które do tej pory prowadziłem i powiedzieć, co jest najważniejsze. Znowu przypomnę. Odcinek podcastu, fonogram, wideogram, czasem utwór audiowizualny. Twórca odcinka podcastu jako producent fonogramu, wideogramu ma monopol na zwielokrotnianie go, w tym na wykorzystywanie go do uczenia sztucznej inteligencji. Więc jeżeli ktoś bierze ten odcinek, wrzuca do A I, to potencjalnie narusza prawa autorskie bądź prawa pokrewne twórcy odcinka podcastu. I ten twórca odcinka podcastu ma podstawy prawne, żeby argumentować, że doszło do naruszenia jego praw autorskich bądź pokrewnych i formułować określone roszczenia, na przykład roszczenie odszkodowawcze. Ale dochodzenie ochrony odszkodowawczej, dochodzenie w ogóle roszczeń ochronnych w zakresie naruszenia praw autorskich bądź pokrewnych jest dość skomplikowane. Prostsze mogą być inne mechanizmy i te mechanizmy można zbiorczo nazwać pewną klauzulą kompensacji. To jest takie sformułowanie, które podrzucił mi właśnie Krzysztof, które pojawiło się w kilku materiałach na YouTubie, że warto w swoich umowach zawierać klauzulę kompensacji na wypadek przyszłego trenowania sztucznej inteligencji z wykorzystaniem naszych materiałów. Coś takiego jak klauzula kompensacji sama w sobie w przepisach nie istnieje, ale można tą klauzulę kompensacji zapisać w umowie na różne sposoby. Na przykład na dwa takie sposoby, jakim jest wynagrodzenie bądź kara umowna. No bo jeżeli powiedzieliśmy sobie, że trenowanie A I jest oddzielnym polem eksploatacji, czyli wrzucenie odcinka podcastu czy wrzucenie jakiejkolwiek innej treści, jakiegokolwiek innego materiału do A I jest polem eksploatacji, no to jeżeli my zawieramy jakąś umowę z drugą stroną, to możemy to pole eksploatacji wskazać i przewidzieć za to pole eksploatacji wynagrodzenie.
Może być to wynagrodzenie zbiorcze, określone jedną kwotą za wszystkie pola eksploatacji, może być to wynagrodzenie dodatkowe. Ono może być jednorazowe, może być jakieś powtarzalne, może być prowizyjne, może być hybrydowe. Opcji jest tutaj bardzo dużo, ale można właśnie w ten sposób pójść. Mamy umowę, z której wynika bądź przeniesienie praw autorskich, bądź licencja. Precyzujemy, że jednym z pól eksploatacji jest wykorzystywanie materiałów do uczenia sztucznej inteligencji i przewidujemy za to dodatkowe wynagrodzenie. Pierwszy wariant. Tylko ten pierwszy wariant zakłada, że my się godzimy na coś takiego. Jeżeli jednak naszą intencją jest to, żeby ten ktoś drugi nie wykorzystywał w taki sposób naszych utworów, czyli nie chodzi nam o to, żeby dostać wynagrodzenie za to, że ktoś je wrzuca do A I, chodzi nam o to, żeby w ogóle tego nie robił, to możemy posłużyć się drugą konstrukcją. Możemy pójść w zobowiązanie umowne, czyli przewidzieć w umowie, że druga strona zobowiązuje się, że nie będzie w taki i w taki sposób korzystać z określonych materiałów. Na przykład nie będzie ich wykorzystywać do trenowania sztucznej inteligencji. I takie zobowiązanie, a w zasadzie jego naruszenie, możemy obwarować karą umowną. Czyli jeżeli strona dopuści się naruszenia i wrzuci nasz odcinek podcastu bądź jakikolwiek inny materiał objęty umową do A I, to nam będzie należna kara umowna. I to są dwa rozwiązania, które tak prawnie stoją za tą nośną nazwą klauzula, klauzula kompensacji. Jeżeli spotkałeś się z jakimś innym rozwiązaniem, to koniecznie daj mi w komentarzu, ale ja uważam, że to są dwa rozwiązania, które najprędzej można w tej sytuacji zastosować, żeby w jakiś sposób zabezpieczyć się przed tym wykorzystywaniem naszych utworów, naszych różnych materiałów do trenowania A I. Tylko tutaj dochodzimy do pewnego problemu praktycznego. Jak to mój świętej pamięci dziadek mówił, co ma żołnierz do chleba, ma prawo. No i może być tak samo w twojej sytuacji, że ty masz w umowie prawo albo dodatkowego wynagrodzenia za trenowanie A I, albo karę umowną za naruszenie zakazu wrzucania do A I. Tylko powstaje problem dowodowy. Jak udowodnisz, że ta druga strona faktycznie w sposób nieuprawniony wrzuciła jakieś materiały do A I? Czy będą po tym jakieś ślady? Czy te ślady będą przekonywujące? Czy one będą pewne? Oczywiście, jeżeli ona będzie tworzyć jakieś swoje własne materiały, to być może będzie to łatwiej wykazać. Ale trudno przewidzieć, bo przecież wiemy, że ten postęp technologiczny następuje w zasadzie w trybie ciągłym. Niemniej jednak te problemy praktyczne i te problemy dowodowe nie powinny cię zniechęcać przed myśleniem o tym temacie. No bo lepiej mieć taką klauzulę kompensacji, nawet niedoskonałą praktycznie, niż jej nie mieć. Zawsze będzie to jakiś punkt wyjścia do ewentualnych rozmów z drugą stroną, że należy ci się jakieś wynagrodzenie bądź jakaś kara umowna. No i też w drugą stronę. Uważaj, że gdy dostajesz jakąś umowę, sprawdź, czy czasem w polach eksploatacji nie ma użytku A I-owego bez prawa dodatkowego wynagrodzenia. No bo ja ostatnio taką umowę konsultowałem i złapałem się za głowę, bo w ramach jednorazowej kwoty, jednorazowego wynagrodzenia przeniesienie praw obejmowało również wrzucanie utworów do sztucznej inteligencji i tworzenie różnego rodzaju opracowań utworów zależnych bez konieczności pytania o zgodę autora i bez dodatkowego wynagrodzenia.
No taka klauzula rodzi takie ryzyko, że ty ta, piszesz umowę, masz współpracę, współpraca się po kilku miesiącach kończy i ty już jesteś niepotrzebny, bo ta druga strona weszła w posiadanie materiałów, które sobie wykorzystuje, przetwarza z A I i tworzy kolejne swoje własne zasoby. No i to tyle, co chciałem Ci dzisiaj o tym opowiedzieć. Mam nadzieję, że było to dla Ciebie w miarę zrozumiałe. Podsumowując, po pierwsze, odcinek podcastu może być fonogramem, wideogramem, utworem, ale odrywając się nawet od już tego odcinka podcastu, bo możesz słuchać tego materiału myśląc o innych utworach, to pamiętaj, że zawsze musisz stwierdzić, czy to, co ty masz niematerialnego, jest czymś, co jest chronione przez prawo autorskie. To niekoniecznie musi być utwór, bo to może być również artystyczne wykonanie, to może być fonogram, to może być wideogram. Ważne, żebyś wiedział, że to, co masz, jest chronione. Jeżeli jest chronione, to ty masz monopol. Monopol obejmuje również trenowanie sztucznej inteligencji, bo jest to jedno z pól eksploatacji. Więc jeżeli ktoś bez twojej zgody, bezprawnie przetwarza jakieś materiały w sztucznej inteligencji, to z jednej strony możesz dochodzić roszczeń ochronnych, możesz po prostu wytoczyć sprawę o naruszenie praw autorskich. Ale łatwiej będzie umówić się już na wstępie w umowie, że albo mamy za takie pole eksploatacji jak trenowanie A I dodatkowe wynagrodzenie, albo mamy wręcz zakaz wykorzystywania A I-owego z jakąś karą umowną. I to są mechanizmy, które można nazwać w uproszczeniu tą klauzulą kompensacji i one mogą być przydatne w przyszłości, gdy pojawiły się jakieś problemy. Gdybyś nie doszacował z kolei pewnego wynagrodzenia na wstępie, to też jeszcze sprawa nie jest przesądzona, bo jeszcze pojawia się coś takiego jak klauzula bestsellerowa, ale o tym już w ogóle nie dzisiaj. O tym nagrałem oddzielny odcinek i tylko powiem, że ona nie jest zarezerwowana wyłącznie dla twórców i pisarzy, ona jest zarezerwowana dla wszystkich, którzy mają niedoszacowane wynagrodzenie za korzystanie z utworu i uważają, że to wynagrodzenie jest niegodziwe, nieproporcjonalne do zysków. Także nie jesteś na takiej bardzo straconej pozycji i mimo tych trudności dowodowych, praktycznych, zachęcam, żeby ten temat podejmować zawsze w, rozmo- w rozmowach z drugą stroną, żeby negocjować pewne postanowienia w umowie, bo jak będziesz miał tą klauzulę kompensacji w jakiejś formie do umowy włączoną, będzie ci łatwiej w przyszłości dochodzić ewentualnych roszczeń. No dobra, to naprawdę wszystko. Tak jak wspominałem w trakcie tego naszego dzisiejszego spotkania, odsyłam Cię również do wersji tekstowej tego poradnika. Znajdziesz tam takie bardziej logiczne, bardziej uporządkowane argumenty, które omówiłem w tym wideo. Jak się pisze, to się pisze trochę inaczej. Jak się czyta, to się czyta trochę inaczej, więc pewnie łatwiej Ci będzie z tego skorzystać. A co więcej, w tym artykule znajdziesz zarówno treść przepisów, które są kluczowe, jak i przykładowe klauzule umowne i do wynagrodzenia kompensacyjnego, i do kary umownej. Więc kliknij w link, przejdź do wersji tekstowej i na spokojnie dodaj sobie do zakładki. Nie musisz tego czytać w całości teraz, ale jestem pewien, że kiedyś, prędzej czy później Ci się przyda. Podobał Ci się ten odcinek? Zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, zapisz się do mojego newslettera, żebym mógł Ci wysyłać co tydzień rozwiązania konkretnych problemów prawnych.
No i to wszystko. Ja nazywam się Wojciech Wawrzak, jestem radcą prawnym, autorem bloga prakreacja kropka p l i założycielem specjalistycznej kancelarii prawnej Prakreacja Legal, w ramach której pomagam między innymi twórcom, również przy umowach i również przy A I. Jeśli będziesz mnie potrzebować, jestem w internecie, na mailu, w sekcji komentarzy, daj znać. A teraz wszystkiego dobrego, powodzenia z Twoją twórczością i z Twoimi umowami. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć, cześć.